Cześć wszystkim! Chciałabym trochę opowiedzieć, dlaczego byłam ostatnio mniej aktywna i chciałabym też opowiedzieć o wszystkim, co się u mnie zmieniło. I myślę, że to będzie dobry początek tego filmiku. Miałam zamiar zrobić jeszcze jeden filmik taki ogólnie pokazywałam, wiecie, jak wygląda takie moje codzienne życie, ale moje codzienne życie nie jest stałe i to właśnie jest powód numer jeden, dla którego nie byłam ostatnio zbyt aktywna na YouTubie i wynika to z tego, że jestem teraz rozbita na 4 miasta. Wcześniej mam wrażenie, że to się toczyło bardziej między Warszawą a Krakowem. Z tego co wiecie, w Warszawie mieszkam i w Warszawie studiuję i w Warszawie pracuję. Teraz jak są wakacje, no to głównie, wiecie, jestem tutaj ze względu na pracę. Kraków to jest miasto, w którym mieszka mój chłopak i z tych dwóch miast są jeszcze dwa odłamy, czyli Białystok i Nowy Sącz. No to jestem całkiem często w Białymstoku, ponieważ załatwiam tam sprawy związane po prostu z blizną, czy też moi rodzice wyjeżdżają i muszę się zająć domem. I z tego samego względu też często jestem w Nowym Sączu, bo rodzice mojego chłopaka też wyjeżdżają i ktoś też musi zająć ich domem. Ciągłe bycie w rozjazdach zaczyna mnie strasznie męczyć. I ja ogólnie 2 lata temu, wchodząc w związek z moim chłopakiem, wiedziałam, że to jest związek na odległość i że nigdy nie będzie łatwo i że zawsze będę musiała mieć to pod uwagę, że nie dość, że my jesteśmy z innych miast, to nasi rodzice są z innych miast i nasi rodzice są dla nas ważni i często do nich jeździmy. No ale kurczę, w momencie, w którym ja w tygodniu mam 2 dni, w których nie jeżdżę z punktu A do punktu B, to jest to ciężkie. Wiecie, to jest tak, że ja w momencie nie ogarniam, w którym jestem miejscu i nie wiem, w jaki sposób to miałoby dobrze wyglądać na filmikach, które wrzucam do sieci. No a chciałabym, żeby to jednak było, wiecie, takie całkiem przejrzyste i nie wiem, jak mam to zrobić. Problem numer 2, ja jestem przez to super niezaniedbana i może wiem, że tego po mnie, wiecie, nie widać, jak mam uczesane włosy, zrobiony makijaż i paznokcie, ale realnie jest mi trudno zadbać o siebie pod zupełnie innym względem. Nie ma sensu robić zakupów, ponieważ to wszystko tak czy siak się zmarnuje w mojej lodówce. Nie mam wcale też blisko żadnego sklepu, także dla mnie pójście po zakupy to jest trochę wyprawa. Nie mam jak jeść zdrowo, to jest punkt numer 1. Nie mam kiedy posprzątać w mieszkaniu, bo w sumie nigdy mnie nie ma w tym mieszkaniu, tu dosłownie tylko i wyłącznie śpię, ale mimo wszystko kurzy się, robię pranie, wiecie, przypakowuję torbę na torbę. Po trzecie, szczerze zaczęłam mieć kompleksy trochę i to jest taki większy temat, ale mam wrażenie, że przez to, wiecie, że nie mogę zapakować wszystkiego, co chciałabym zawsze zapakować, no bo muszę niestety iść na jakiś kompromis, bo potem kto to będzie taszczył, ja to będę taszczyła, także im lżej się spakuje, tym lepiej dla mnie, ale jednocześnie, wiecie, chciałabym trochę eksperymentować z ubraniami, nie mam możliwości zabrania wszystkich moich ulubionych kosmetyków, których używam normalnie do pielęgnacji, także czuję się taka niedopieszczona, no nie? Drugim powodem, dla którego byłam mniej aktywna, była praca. Dostałam awans, jestem teraz menadżerem restauracji, a nie kelnerką. Wymaga to ode mnie większego zaangażowania pod takim względem, że muszę odbierać telefony poza pracą, często muszę coś załatwić, wiecie, Klikam i cały dzień jestem praktycznie w pracy na telefonie. Moja praca się głównie na tym opiera, że jestem pod telefonem i ogarniam problemy innych ludzi. Także mam wrażenie, że czas, który spędzam na telefonie, po prostu mnie strasznie przytłaczał, bo też nawet jeśli ja czegoś nie robię na telefonie, to wiecie, przeglądam sobie inne aplikacje, jakby oczekując na czyjąś wiadomość czy coś takiego i jestem po prostu taka, wiecie, mam taką, kurde, mizia, mam po prostu takie, wiecie, bagno w głowie, plus ta praca też wymaga ode mnie właśnie takiego nie dość, że zaangażowania poza pracą, to też większą dyspozycją, także nawet wiecie, że pracuję kilka razy w tygodniu, to ja zazwyczaj robię takie maratony, wiecie, czterodniowe, pięciodniowe, gdzie ja zazwyczaj, wiecie, chodziłam sobie na 2 dni do pracy, raz na jakiś czas i robiłam swoje, wychodziłam. Nawet jeśli, to co ja mam wam nagrywać? I jak robię te wszystkie rzeczy w robocie, nawet nie miałabym jak, bo nagrywam z telefonu i rzeczy tam też robię na telefonie moim, także wiecie, nie robiłam chyba ostatnio na tyle nic ciekawego, żeby właśnie to pokazać. I trzecim powodem, dla którego nie nagrywałam, to było też trochę chciałam zobaczyć, jak wygląda TikTok i jak się bawię taką krótszą formą, bo ja ogólnie bardzo lubię edytować filmiki i właśnie uznałam, że może fajnie będzie mi się nagrywało jakiś voiceover, albo że mogłabym zrobić takie, wiecie, profesjonalne edytowanie, ale w sumie profesjonalne edytowanie czego, więc uznałam, że sobie zobaczę po prostu, jak działa TikTok. I szczerze bardzo mi się to podobało i też miało bardzo fajny odbiór i ja bardzo lubię odpisywać na komentarze, także to sprawiało mi dużo radości. No ale wiecie, jak nagrywałam już coś na TikToka, to nie chciałam już czegoś nagrywać tutaj. I też właśnie myślę, że TikTok jest taki fajniejszy pod względem takiego, co robię codziennie, a tutaj jest fajnie pokazywać takie fajniejsze rzeczy. I co do fajniejszych rzeczy, to na przykład jutro jadę nad morze. Wiecie, co jest, widzieliśmy? Jak to było? Kreska Mąki sklep, potem było co?
Po drugiej stronie ulicy Brokuł Spot.
Brokuł Spot i wysiadamy na przystanku Morena. Jakby powiedzcie mi, że tutaj się nie dzieje coś shady.
Dobra. I wejść do planu, co?
Dojechaliśmy już do Gdańska, może nie widać, że jest to Gdańsk, gdyż za nami są krzaki, ale moja przyjaciółka mieszka w Gdańsku i uznała, że akurat wybyje, kiedy my mamy przyjechać, a obiecała, że nas przenocuje, więc dostaliśmy od niej klucze, zapłaciliśmy niewielki podatek od mieszkania i ustaliliśmy, że to jest godzina 21 i coś zjemy, co nie?
Damy.
Jesteśmy pod Ostro Pizza, bo słyszeliśmy, że jest całkiem zajebista. Patrzcie, statek płynie!
Turystyczne, nie wiem, czy
I kurde, patrzcie, po prostu jaka zajawa. Weźmy sobie i płynie.
to teraz wszyscy noszę.
A to jest z buratą. Nie doczytam, że ona ma mięso, ale no już wiecie. Jak wiecie, teraz próbuję nowych smaków i zaczęłam próbować mięso, więc zobaczymy. I to jest z Kuby z szynką parmeńską i pomidorem.
Nie, znaczy tak, i z rukolą, i z parmezanem.
Bombastisz. W ogóle zaczęłam trochę próbować mięso, bo ja przestałam jeść mięso w 2016 chyba. Przez to, że miałam zaburzenia odżywiania i się bałam, że mięso ma dużo kalorii i tłuszczu i to chciałam po prostu wyciąć z mojej diety, żeby po prostu jeść mniej kalorycznie. Ja jakoś po prostu nigdy nie wróciłam do jedzenia mięsa, bo zaczęłam sobie trochę więcej czytać o wegetarianizmie, ale uznałam, że chcę spróbować nowych smaków i trochę zobaczyć, czego nie jadłam przez tyle lat i czego się bałam jeść. I na razie powiedziałabym, że tak. Kurczak taki zmielony jest spoko. Krewetki są smaczne, ale mają dziwną teksturę. Boczku bym nie zjadła, stek jak próbowałam, to też mi nie smakował. Szynka ok, parmeńska, a łosoś nie zjadłabym ponownie łososia. Jakie są opinie na temat mięsa jako osoby, która nie jadła mięsa 7,5 roku? Moim zdaniem najlepsza pizza, której ja próbowałam, gdzie nie jestem koneserem pizzy, jest w Pewdie Pizza w Białymstoku. Jest pyszna, jest zajebista. Pycha, moim zdaniem tam jest najlepiej. Ale szczerze myślę, że tutaj może być podobna jakość pizzy.
Według mnie najlepsze jest w Nolio w Krakowie.
Nolio, a my tam byliśmy?
Byliśmy... Nie, pizza, sorry.
Co to jest, Kuba?
Pomnik Wojtka Goli. Czeki w sercu.
On ma takie opętane oczy. To serce to bardziej klata.
Przepona.
Ciekawe, czy też jest ubrany w Philipp Plein.
Ciekawe, czy też jest biseksem.
Bo nie możesz mieć siedzieć orientacji.
Myślę, że
Jesteśmy w Plenum. Wzięłam honey matcha, czyli coś, co brałam ostatnio, bo bardzo mi smakowała ostatnio tutaj matcha. Wzięłam na mleku grochowym, nigdy nie próbowałam na mleku grochowym matchy. Ej, patrzcie, to jest ta matcha i to jest jakaś palona, no nie? Jakaś taka inna matcha i ja w ogóle myślałam, że to kawa na początku, a to przyszło takie ciemne, a jestem mega ciekawa, czy to mi to będzie smakowało. Mniej mi smakuje niż zwykła. Mam już nie smakuje, czuć ten miód i to jest mega dobre i mleko grochowe pycha, ale czuć takie... To smakuje trochę właśnie takie ryba.
nie ryba, nori.
No taki morski.
Jesteśmy w Gdańsku.
To jest kanapka looking fancy as fuck.
Co?
To smakuje jak sushi na chlebie. Mój ulubiony TikToker to jest prawnik na budowie. Pan prawnik na budowie jest albo z Białegostoku, albo w Białymstoku studiował i ma żonę i chodzi na crossfit. I to jest mój ulubiony TikToker. Jemy z nim śniadanie. Panie prawnik na budowie. Proszę mi zaprosić coś na nie, jak będę w Białymstoku. Z żoną prawnik i z dziećmi prawnik. Żeby nie było. Żeby nie było.
Z dziećmi prawnik?
Z dziećmi prawniczymi.
No jest.
Zobaczone? To do domu.